Ostatnio Rafał Brzoska opublikował kolejne wideo, w którym podsumowuje to, ile on zapłacił podatków, a ile podatków zapłacili jego konkurenci z zagranicy.
Polskie spółki niemieckiego DHL przy 5,5 miliarda złotych przychodów zapłaciły 20,2 miliona złotych podatku CIT i zaledwie 0,4% swoich przychodów. Jeszcze ciekawiej wygląda spółka DHL e-Commerce. To ta spółka, która prowadzi działalność bezpośrednio konkurencyjną wobec InPost. Przy przychodach w wysokości 2 miliardy 814 milionów złotych zapłacili w 2024 roku okrągłe 0, 0 złotych podatku CIT.
Patrz, rok temu było 250 milionów od InPostu, teraz już jest ponad 370 milionów. No, w tamtym roku niemiecki DHL coś tam zapłacił, a w tym roku już nic nie zapłacił.
No tak, ile zapłacił Brzoska InPost? 300 baniek? A wszystkie firmy zagraniczne kurierskie w Polsce 90 milionów.
378 chyba.